Witajcie na kolejnej eksploracji. Tym razem wracając do domu znaleźliśmy taki mały budyneczek opuszczony. W bardzo już złym stanie zresztą technicznym. Więc zapraszam, jestem z Urbex Warszawa, przepraszam, zapomniałem. Byliśmy zobaczyć sobie truskaweczkę taką bardzo popularną, też ją nagrałem. Tylko bardzo mi wybaczcie, bo nagrywam z telefonu. Niestety kamera padła. I niestety tam jest nasz samochód, znaczy samochód nasz. Urbex z Warszawy jest samochód. Tu jest jakiś...
Robił w tym celu. Toaleta damska.
Tutaj pozostałości toalety.
No i schodzimy do piwnicy. O, dobra, bo
Czekaj, już idę za tobą, tylko tu jest jakieś wyjście.
widzicie, kanapki nawet tu są, także nie wiem, ślady były i tu są kanapki.
Obiekt chroniony, że tak powiem. Tu jest y, taki kawałek budynku, tu macie, no proszę, toaleta i kółeczko, czyli damska.
Idziemy do piwnicy, tak?
Aha, tam jest jakiś samochód.
Dobra, je, przejechał.
Przejechał?
Tak, chyba tak.
Dobra, wchodzimy do piwnicy teraz.
Włączę latarkę jaśniejszą. Zobacz, działa.
Przede mną jest Urbex Warszawa, wchodzimy razem.
Latarkę włączę, bo nie wiem, czy tu nie ma osoby trzeciej.
Właśnie, nie...
A nie, to jest tylko takie małe. O, widzicie, to jest no, na zewnątrz.
A, tu jest tylko, zobaczcie, takie małe pomieszczonko.
Rury wycięte. I tu, a i tu były pewnie te toalety i tak dalej, nie?
A, tak, zobaczcie, od toalet ten y, rury.
I tu jest jakaś pozostałość, ale nie wiem.
Tu jest kolejne wejście.
Tu jest jakaś...
Dobra. Zobaczymy, jaki tu jest. To są jakieś piwnice. Trzeba uważać na takie rzeczy.
O, dobra, nie wiem, czy pan zobaczy.
A tam jest jakieś wejście, zaraz zobaczymy. To tu teraz my się zamieniamy, że tak powiem. Tu jest jakieś pomieszczonko. Tu, tutaj jest następne, kolejne. I idziemy tam teraz na wprost. Tam. Wchodzimy do tego następnego pomieszczenia. Tu pokazywałem wam już. Tędy weszliśmy.
To jest...
Bezdomny puszki wyrzucał i to się znalazło.
Tu jest jakieś pomieszczonko.
Może wyjdziemy tymi schodami do góry, co?
A,
Żeby i tymi schodzić, co?
a tędy chcesz wyjść, czy?
Tam do góry schody będą, zobacz.
No dobra. Tutaj zobaczcie, jest normalnie Meksyk.
Yy, tu jest.
Tu jest jakieś pomieszczenie kolejne.
Okienko, nie?
Mam nadzieję, że nie kręcę szybko kamerą i że wszystko widzicie.
Nie. Jak to było?
Tu jest kolejne pomieszczonko.
Zobacz, te drzwi, nie?
Co? No.
W takim okienku.
Jakby taka portiernia coś.
Właśnie dziwne to miejsce. Niestety nie znamy historii tutaj.
Bo znaleźliśmy go przez przypadek i tu jest wyjście na górę.
To jest adres, to poszukam.
Tu jest wyjście na...
Może wam nawet podam ten adres, bo i tak to jest przy Rudera.
Dobra, idziemy zaraz na górę.
Po Urbex i pójdziemy chyba na drugie piętro, bo tam jest zawsze zaświetlenie.
Zobaczcie, tu jest yy, kawałek chyba komin, nie komin, co to było? Ciekawe, co to było.
Tutaj masz te komary na suficie. Ich jest mnóstwo. A sobie tam zobacz. Na suficie w rogu.
O, rzeczywiście.
Ale one nawet nie latają, wiesz? One są w letargu.
Zobaczcie.
Nawet, nawet paralizator ich nie budzi.
Zobaczcie, bo tu są komary normalnie. Nie wiem, czy widzicie, mam nadzieję, że widzicie. Zobaczcie. I się w ogóle nie ruszają. I, ich tysiące tu są na całej ścianie. Dosłownie. Idziemy na górę.
Tutaj masz komisję wyborczą, zobacz.
Gdzie?
Tam, o, pójdzie.
To zaraz pójdę. Zobaczcie, tu jeszcze jakieś pozostałości też po następnym, że tak powiem, nie wiem, co to mogło być. Komin jakiś, nie komin. Nie wiem. Tutaj. Tu jest oczywiście wejście. Zobaczcie. Same śmieci. Budynek jest po prostu w stanie... Same butelki po Okocimiu, po Królewskim. No przynajmniej ktoś wie, jakie piwo pić. <laughs>
A jeszcze
Państwo, to miała być jakaś państwowa komisja. Że tak powiem, bo coś mówił. A tu jest jakaś od, rura od... A jest tam. Moście. Do Państwowej Komisji Wyborczej. Dobra. Dobrze, a teraz kontynuujemy, wchodzimy sobie na górę. Zobaczcie, jaki tu syf.
O, zobaczcie, nawet jakieś pozostałości tutaj były.
Zobaczcie. Komisji Wyborczej. Ja bym ci tego nie radził dotykać.
Dobra, ale se magazyn, zobaczcie. Świetlówek, makaron, czyli to był jakiś magazyn, ale chyba, że to tu śmieci wyrzucił. Ale nie wiem.
No to wiecie, to jest opuszczone miejsce, więc... A idziemy na górę tam.
Popatrzcie, kupę puszek, butelek, syfu, a tu jest wejście. I tam ludzie normalnie, a tam na wprost jest...
To jest wszędzie ulica.
Tak, dokładnie. Wchodzimy sobie na górę. Zobaczymy sobie, co jest na pierwszym piętrze tu.
Oczywiście Edyt Urbex zapomniał maseczki, więc trzeba być ostrożnym. O, zobaczcie. Ten zlew fajnie jest napełniony gruzem.
O, zobaczcie, jaka taka półeczka.
Tutaj mogło być ten ka kadry jakieś.
Jak...
Zobacz, to ja się cofnę, bo już coś jedzie.
Trzeba, musimy bardzo uważać, bo, bo tam są... Zobaczcie, tam jest ulica. A już wam pokazuję, co to jest. Mam nadzieję, że widzicie.
To jest otwarte, tylko tu woda chyba, delikatnie.
Dobra, wchodzimy do środka.
Widzicie? Już nie będę mu zamykał, bo będzie tędy.
O, tu jest. To jest mój raj. Czyli po, po takie, takie ściany to ja uwielbiam. O, zobaczcie, tu boiler jest. Pokażę wam go. Z takiej mojej perspektywy, zobaczcie. Dobra.
To jest z buta woda wpływa.
Zobaczcie, to każde pomieszczenie wygląda identycznie. Jest w bardzo złym stanie ten budynek. Ale coś tam zawsze będzie, tak?
Nie będę tu wchodził.
Coś wam nowego pokażę.
O, dobra, bo będę musiał zaraz ścierpić twarz. O, nawet ta oprawa się zachowała. Zardzewiała już jest, ale jeszcze tamte...
A idziemy prosto, nie będziemy przeszkadzać Urbex w Warszawie. Idziemy sobie tutaj w tą stronę. A tutaj nie wejdę, to wam tak pokażę.
Kamerę tam wprowadź.
Ale to takie zwykłe pomieszczonko. Nic ciekawego.
Tutaj jest pożar, nie?
Co?
No i wejścia na dach szukamy, ale chyba nie ma.
Tutaj zobaczcie. A, to jest tak wygląda z tamtej strony. Tam jest Urbex Warszawa. Idziemy dalej.
Jeszcze fotę, odsuń się.
Ja już tu wchodzę, to ci zaraz przepuszczę.
Ale oprawa jaka fajna, nie?
No.
Taka zardzewiała już.
Kurna, tam znowu. Dobra.
To jest coś dla łowcy ruin. On lubi takie ruiny.
O, no, dokładnie coś dla łowcy ruin. Dobra, yy, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że taka króciutka eksploracja z takiego budynku zupełnie przypadkowego po drodze wam się spodobała. Dziękuję Urbex w Warszawie za wspólny Urbex. Zapraszam do kolegi na, na kanał. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i przede wszystkim komentowania, bo lubię czytać wasze komentarze. Dziękuję wam bardzo. No i co, do następnego. Trzymajcie się, hej.
Bardzo.
Jeszcze wam pokażę to z zewnątrz, dopóki mam tutaj światło.
Zostaw lajka, suba, z dzwonkiem najlepiej.
To było wejście.
Fajny komentarz.
O, bardzo wam dziękuję jeszcze raz za obejrzenie.
A, słyszycie, Urbex Warszawa, byliśmy razem na eksploracji takiego tajemniczego budyneczku po drodze. Eee, dzięki za obejrzenie.
W kolejnym, w kolejnych odcinkach.
Dokładnie, do widzenia, cześć.